W Pucku uroczyste rozpoczęcie okresu przedświątecznego miało miejsce w sobotę. Nie zabrakło oczywiście spotkania z Mikołajem, ale także wielu wspaniałych atrakcji dla młodszych i starszych mieszkańców miasta oraz gości. Pucki rynek przybrał w miniony weekend magicznego, kolorowego charakteru, a wszystko to oczywiście w związku z rozpoczęciem świątecznego oczekiwania.
Dzisiaj zaznaczamy, że ten czas naprawdę iście przedświąteczny się rozpoczął. Wczoraj był święty Mikołaj, co prawda, no ale chcieliśmy, żeby to była sobota, żeby te Mikołajki rozpoczęły się w sobotę, potrwały do niedzieli, no bo wtedy dysponują rodziny czasem i mogą razem go spędzić. No więc tak to zrobiliśmy tradycyjnie. Kareta wjechała, oczywiście najważniejsza postać, święty Mikołaj, ale też poza mną byli włodarze naszych miast partnerskich, Cieszyna i miasta partnerskiego niemieckiego Stein, bo zawsze na ważnych momentach jesteśmy razem, a to uważamy, że jest ważny moment, żeby sobie przekazać życzenia, zaznaczyć, że, że solidaryzujemy się za każdym razem i sobie dobrze życzymy.
Tym, na którego jednak wszyscy czekali najbardziej, był oczywiście on, przywitany uroczyście na scenie sam święty Mikołaj.
Witam dzieci kochane w Pucku. Ho, ho! A także wszystkich gości, którzy tu przybyli. Ho, ho! Ja tutaj przyjechałem po to, żeby zobaczyć, jak tutaj u was jest w Pucku i zachęcić wszystkich tutaj do świętowania.
Oprócz Mikołaja nie brakowało także licznych innych atrakcji, które wypełniły cały pucki rynek.
Karuzele, fotobudki, pociągi, to wszystko jest za darmo, tak? No na stoiskach już nie, niekoniecznie jest za darmo. E, może jakieś degustacje są, ale te atrakcje dla dzieci przygotowaliśmy za darmo. Są też warsztaty w ratuszu, e, też oczywiście dzieci za nie nie płacą, gdzie można różne e, takie ozdoby świąteczne wykonywać. Także nawet jak komuś za mocno pada, też może schować się w ratuszu, wypić tam herbatkę czy kawkę.
A tam pojawili się przede wszystkim wolontariusze, którzy pomagali najmłodszym w wykonywaniu własnych świątecznych wyrobów.
I jesteśmy tutaj, grupa uczniów jako wolontariusze, jest nas około trzydziestu. Zajmujemy się głównie wycinaniem i pomie- no może nie tylko wycinaniem, ale ogólnie ozdabianiem i pomaganiem dzieciom, na przykład w robieniu ludzików, jak tam możemy zauważyć, czy na przykład w budowa- rob- budowaniu, robieniu bałwanków.
Dzisiaj wolontariusze z liceum w Pucku pomagają przy warsztatach plastycznych, natomiast klub seniora obsługuje stanowisko z piernikami. Panie z klubu seniora piekły pierniki, a dzisiaj dzieci, które tutaj przyjdą, mogą sobie je udekorować, zjeść lub zabrać ze sobą do domu. Podobnie ozdoby świąteczne, które wykonują razem z wolontariuszami, też mogą zabrać ze sobą.
Sobotnie spotkanie było oczywiście czasem do życzeń, a te mieszkańcy i goście Pucka mają podobne.
Zdrowia, szczęścia Zdrowie, najważniejsze no. zdrowie, a reszta przyjdzie samo.
Zdrowia tak naprawdę jest to najważniejsze, to na pewno i to nie jest taki truizm, tylko z wiekiem, no ja już trochę starszy jestem, to się docenia, e, a też takie spełnienie choćby jednego marzenia. Każdy ma jakieś marzenia, mniejsze lub większe, to żeby się chociaż to jedno spełniło, będzie super.
Zdrowia, spokoju, takiego ładu, no generalnie u wszystkich, począwszy od góry, bo wiemy, że ryba psuje się od głowy.
A więc niech się spełnia nam wszystkim, nie tylko w święta, ale i w każdym innym pięknym dniu.